Celem tej akcji, całego tego przedsięwzięcia naszego jest zwrócenie uwagi rządzącym na problem, który mają drobni producenci żywności, dobrej żywności. I celem całego tego przedsięwzięcia jest doprowadzenie do sytuacji, w której nie będziemy wymagać od polskich producentów dobrej żywności, od rolników przepisów, których wymaga od nas Unia Europejska.
Że my inicjujemy pewien problem, który zauważyliśmy i pewną lukę w przepisach albo niezgodność, która jest, albo nadgorliwość, bo tak to trzeba by nazwać polskich ustawodawców. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że w czasach, kiedy wszystko jest dostępne i wszystko możemy mieć, warto zadbać o tych ludzi, którzy mają tradycję, wiedzę, jak zrobić pewne rzeczy tradycyjne, produkty, przetwory, z których nie chcielibyśmy rezygnować. Nikogo nie atakujemy, nikomu dzisiaj nie mówimy, co robi dobrze, a co źle. Mówimy tylko, że może warto stworzyć takie ramy i takie zapisy, gdy stworzymy możliwość dla tych ludzi, żeby funkcjonowali, żeby ktoś, kto ma kawałek sadu i robi najlepsze powidła na świecie w ilości 20 słoików, mógł je sprzedać na najbliższym sobie rynku. Nie jesteśmy tutaj za to, żeby przyklejać metki eko, bio, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby naturalną żywność, która jest produkowana przez ludzi, którzy na tym się doskonale znają, miała możliwość dotrzeć do nas, do odbiorców, żeby to się stało oczywiście w sposób jak najbardziej legalny.
A jesteśmy tutaj po to, żeby poczęstować tymi produktami warszawiaków i pokazać im, że większość z tego, co jest rzeczywiście najlepsze, ciągle jest z niezrozumiałych przyczyn nielegalna. Chcemy zwrócić uwagę na ten problem. To nie jest tak, że natychmiast jutro, pojutrze znajdziemy złote rozwiązanie, ale jeżeli nie będziemy o tym myśleć, to po jakimś czasie nie będziemy mieli szansy spróbować tego, co jest naprawdę w Polsce najlepsze. Nie możemy oddawać jakby naszych stołów wyłącznie dużym producentom. Nie możemy się godzić na to, że ginie rzemiosło kulinarne. Nie możemy się godzić na taki brak elementarnego zaufania też do człowieka, że na miłość boską, koncerny oszukują nas na każdym kroku. Dlaczego nie mamy zaufać po prostu sąsiadom? Też nie możemy się za bardzo godzić na to, że na permanentne, utrudniające życie, uniemożliwiające życie kontrole. Duży z kontrolą sobie poradzi, kiedy weźmie ją na własny koszt. Mały nie, prawda? 20 dni kontroli dla małego przedsiębiorcy to czasami zamknięcie zakładu. Tego nie chcę.